Quidditch, czyli najlepsza moim zdaniem gra, która niestety nie istnieje. Ma w sobie tyle ciekawostek, że warto je podzielić na kilka części. Pierwsze wzmianki na temat tego niesamowitego sportu sięgają już XII wieku, a jego popularność jest porównywalna do mugolskiej piłki nożnej. Mecz kończył się po zdobyciu złotego znicza, który dawał aż 150 punktów. Dlaczego aż tyle? Ha! Autorka po kłótni z chłopakiem w stanie frustracji zamieściła ogromną ilość 150 punktów na zachowanie mężczyzn. Sam złoty znicz jednak ma swoją genezę. Sama nazwa pochodzi od znikacza, małego złotego ptaszka. W XIII wieku popularną rozrywką wśród czarodziejów było robienie łowów na nie. Gdy w 1269 roku przewodniczący Rady Czarodziejów wniósł na boisko klatkę ze złotym szkrabem i obiecał aż 150 galeonów temu, kto go złapie, zapoczątkował erę łapania złotego znicza.